Siemanko, dzisiaj mam dla was kilka ciekawostek z Minecrafta, o których zapewne nie wiedzieliście. Na przykład to, że villagersi mogą normalnie spać w netherze. Jak już zauważyliście, znajdujemy się w netherze i zmieniam porę dnia na noc. Ku naszemu zdziwieniu villagersi normalnie poszli spać, a łóżka nie wybuchły. Patrzcie, jak oni spokojnie tutaj śpią. Ciekawe, co się stanie, gdy ja spróbuję się położyć. W międzyczasie, kiedy ja zmieniam tryb na survival, wy nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subika. No to co, trzy głębokie wdechy i się kładziemy. Tak jak się domyślaliście, ja wybuchłem. A to dopiero pierwszy z wielu sekretów villagersów. Okej, pora sprawdzić w końcu, kto jest silniejszy, Warden czy Wither. Najpierw przyzwijmy Withera i za chwilę Wardena, także dajcie mi tutaj wpisać komentę i zobaczmy, kto wygra. To jest walka w zamkniętej przestrzeni, ograniczonej blokami. Tutaj już to sprawdzałem na shortcie, tutaj bez problemu sobie poradzi, z tego co wiem, Wither. Nie, Warden, przepraszam, mój błąd. A teraz za chwilę wrócimy i przestaniemy ich ograniczać polem walki. Dobra, jest nowo wygenerowany świat. Zróbmy to samo co przed chwilą, czyli przyzwijmy Withera. Okej, <laughs> mamy nowo wygenerowany świat. Zróbmy to samo co przed chwilą, czyli przyzwijmy najpierw Withera, a teraz Wardena. Już wpisujemy. Wither już się zaczyna tutaj bawić, ale już dochodzi. I zobaczymy, kto teraz wygra. Jeżeli Wither ma więcej otwartej przestrzeni, to podejrzewam, że może to być odpowiedź jednoznaczna, czyli zobaczcie, on nie ma jak zaatakować. Jeszcze nie padł ani jeden ee, atak. Dobra, jest pierwszy atak, przynajmniej dał radę go zranić. Chociaż pamiętajmy o tym, że Warden to jednak jest stworzenie, które będzie w swojej jaskini mieszkać, tak? Więc myślę, że ten pierwszy tutaj atak był bardziej, że tak powiem, ta pierwsza walka była bardziej tym, to otoczeniem naturalnym Wardena, tak? Także no nie ma co. Tutaj już wiemy, że walka jest na finiszu, więc w przestrzeni na pewno wygra Wither, jeżeli jest dużo otwartego miejsca, ale jeżeli mówimy o jakiejś jaskini czy zamkniętej przestrzeni, przepraszam, że tak odlatuję, to wiemy jedno. Wygrywa Wither. Już Warden, podejrzewam, i patrzcie, już próbuje się zakopać. Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje bez przyczyny. Także zobaczmy. Bardzo długa ta walka. Trwa już ponad minutę. Ale, ale, ale... Nie no, jeszcze on tutaj walczy. Strasznie Warden jest wytrzymały. Pamiętacie, w poprze- jak przed chwilą był ten, ta część, gdzie była zamknięta przestrzeń, no to Wither bez problemu tutaj padł. Na kilka ciosów, a Warden tutaj dzielnie walczy. I padł. Ale była to bardzo potężna walka. Myślę, że Warden dał się wszystko. No i pora też sprawdzić, jakiego slime'a da radę wygenerować mój komputer. Najmniejszy slime to jest wielkości zero przecinek cztery. On jest zero przecinek cztery kratki, a z tego co sprawdzałem, żebym mógł dla was bezpiecznie nagrać odcinek, największy slime ma wielkość stu pięćdziesięciu kratek. Zobaczcie, jaki on jest potężny w porównaniu do e, tego malutkiego slime'a. Ja jeszcze nie mogę wylecieć z jego tutaj e, podejścia i zobaczcie, to jest naprawdę slime gigant. No i znikł nam, bo już no odleciał, odleciał w niebyt. Okej, teraz ciekawostka ze snapshota dwadzieścia W czternaście Infinity. Musimy stworzyć portal do Netheru, także już się za to zabieramy. I tutaj możemy generować nieskończone się światy. Nieskończone się światy, fajnie Vergi, fajnie. No to zaczynamy od portalu do Netheru. I co teraz powiecie? Normalnie odpalamy flintem. No i w tym momencie wchodzimy w szukanie przedmiotów. Box of Infinity, Books, dobra. I co teraz jest? Zobaczmy najpierw, że ten portal normalnie działa. Wchodzimy, jest Nether. Wychodzimy z niego, kładziemy box, wyciągamy książkę, rzucamy książką w portal i patrzcie, kolor portalu się zmienił. I co teraz? Wejdziemy w niego. I zupełnie inny świat nam się kreuje. Uważajcie na swoich komputerach, jeżeli byście chcieli to sprawdzać, bo osoba, z którą <laughs> testowałem, nie ukrywam, że miała lekki problem. Wracamy z powrotem. Możemy czy to ze środka zrobić, czy obojętnie, mniejsza z tym. No i teraz bierzemy kolejną książkę. No i szukamy, rzucamy książkę i w tym momencie kolor powinien się zmienić. Poczekajcie, coś tutaj nie pykło. Bierzemy książkę. Aha, bo wiem, bo tutaj się generuje ta książka. Bierzemy książkę jakąś inną. Powinna inna się wygenerować. Czyli z jednego generuje się ta sama książka, widzicie? Więc bierzemy tą, rzucamy. I już mamy inny świat. O kurczaczki. Zobaczcie, każdy świat jest inny. W tym momencie dużo się, że tak powiem, zlagowało. Ale to dlatego, że naprawdę, dlatego mówiłem, strasznie uważajcie ze swoim tutaj komputerem, żebyście sobie nie zrobili jakiejś krzywdy. Także wszystko racjonalnie robimy. I jeszcze dla sprawdzenia wrzucimy jedną książkę i wchodzimy. I wywaliło mi grę. Ale zazwyczaj to działa bez problemu, dlatego uważajcie, bo czasami te światy są tak bardzo niebezpieczne, że ho ho. I na deser coś, co już testowałem na szorcie. Na start przyzwijmy sobie bardzo ostry miecz. Znajdując się tym razem w Netherze, niedaleko piglinów, zmieniamy tryb na survival. Następnie <laughs> pokonujemy jednego zwyczajnego piglina i idziemy do zombie piglina. Tak jak widzicie, po zabiciu piglina jednym ciosem inne się nie agrują. Biedny zombie piglin nie wie, co się nawet stało z jego kolegą, nie wie, jak ma zareagować. Dajcie znać, o ilu rzeczach z tego filmiku wiedzieliście wcześniej oraz nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. Możecie podesłać również linki do TikToków oraz swoje pomysły, co możemy sprawdzić w tej serii. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się, papa, hej!